Buenas tardes, señoras a señores. Futbol femenino. 19. kolejka rozgrywek Ligi Hiszpańskiej. Logroño kontra Barcelona. Kłaniamy się.
Joanna Tokarska
i Michał Zawadzki. Beniaminek, drużyna, która generuje emocje poprzez tracone bramki z jednym tylko zwycięstwem w ostatniej kolejce na koncie, ale bez wygranej domowej podejmuje hegemona Ligi Hiszpańskiej, co zwiastuje nam dzisiaj spore emocje z udziałem zespołu ze stolicy Katalonii, zespołu, który zdobył kolejny przyczółek w drodze po wszystkie trofea w sezonie 25-26, ogrywając w ćwierćfinale Copa de la Reina Pucharu Królowej Real Madryt w ostatni czwartek wysoko 4-0.
A tu są zwłaszcza spore emocje w kontekście kibiców zespołu gospodyń, bo przyjechały gwiazdy ze stolicy Katalonii, a przeciwko nim wystąpi następujące zestawienia.
Maria Mira jest w bramce, dalej 4 Castro, 8 Marta i 23 Brazylijka Rebeka, przed nimi 12 Martin, 14 Falfan, z szóstką Laura Martinez i 11 Anneli Leitner, 25 Salome, 17 Mawiti i z dziesiątką Isina Corte Isabel. To zespół sędziowski z główną arbiter Marią Eugenią Gil Soriano, arbiter z La Coruni, prowadząca także spotkania międzynarodowe w La Liga, w Liga Femenina od 2019 roku. W sumie już 71 spotkań poprowadziła pani sędzia.
O, nieobecne dzisiaj Marta Torrejon i Laia Aleixandri. Tych nieobecnych w Barcelonie jest zdecydowanie więcej.
A grają Gemma Font w bramce i dalej 43 Carla, 23 Kamara, 40 Adriana, 22 Batlle z szóstką Sydney Schertenleib, 16 Sara Jordi, 19 Vicky Lopez, 18 Kika Nazaret, 7 Salma Paralluelo i z dziesiątką Karolinę Graham Hansen. Na ławce rezerwowych zaczyna to spotkanie Ewa Pajor, którze podziękowano Hektorowi Blanco, człowiekowi, który jest autorem powrotu do Liga Femenina Logroño. Może to coś zmieni także w stylu gry i rezultatach zespołu Beniaminka. Rozpoczęły gospodynie. Ruszyły piłkarki Barcelony. Środkiem Karolinę Graham Hansen, po lewej Salma, zagranie do Paralluelo. Pierwsza interwencja w tym meczu Mari Miralles. Męską Hiszpanii. Wtedy wygrana 6-0, bramki Negredo i Dawida Villi między innymi, a tymczasem w słupek trafiła Salma Paralluelo. Jeszcze próba strzału z dystansu, Kika przymierzyła dwie bramki przed tygodniem w meczu z Sewillą.
Ładna indywidualna akcja na skrzydle Carli Juli. Świetne było to zagranie i też bardzo dobre zachowanie Salmy w niełatwej sytuacji. Złożyła się tak instynktownie do strzału. Mówiłam wcześniej skrzydłowa Barcelony, ale oczywiście dzisiaj w związku z tym, że Ewa Pajor zaczęła mecz na ławce, to właśnie Salma jest na pozycji numer 9. No, tych wygranych pojedynków, bo jest
Hansen.
jak na dzisiejsze potrzeby za mało w tym tłoku i większej dynamizacji.
Kika do Hansen. Jeszcze ona Battier, która była wcześniej na spalonym, ale też mieliśmy dobrą kolejną interwencję Iri Castro. Średnia wieku poniżej 20.
Dokładnie tak, dwie nastolatki i 20-letnią Adrianę.
Carla Julia. Leitner. Serra Jordi!
O, brawo za decyzję, bo tu aż się prosiło o ten strzał z pierwszej piłki. Siła dobra. Natomiast no, te celowniki cały czas do ustawienia odpowiedniego.
W zasadzie prawie wszystkie poza bramkarką ustawione na kilku metrach. Graham Hansen, gol! 1-0 Carla Julia.
O, doczekała się Barcelona. Mocne wstrzelenie wzdłuż bramki tej piłki przez Graham Hansen i tu duża przytomność w zachowaniu Carli Juli. Wygrała walkę o pozycję, doskoczyła do piłki i tu nie pozostawiła żadnych wątpliwości. A nie był to zbyt trudny do finalizacji gol, ale w końcu ma Barcelona to trafienie. Zobaczmy. Tu nie ma mowy o offside'zie. O, wyprzedziła rywalki, zostawiła za plecami Rebekę Carla Julia.
Świetna dwójkowa akcja Caroline Graham Hansen, Vicky Lopez i później takie dokładne, mierzone dogranie do wbiegającej Carli Juli. W 5...
Okazję do występów i trzeba powiedzieć, że jest to takie małe objawienie tego sezonu. I nie dziwię się, że tych, no nie małe, tak, to jest naprawdę zawodniczka, która w kilku meczach błysnęła.
Nie małe, nie małe moim zdaniem. Lopez. Kika! 2-0.
Otworzył się, wygląda na to worek z bramkami. Tu Kika nie pozostawiła żadnych wątpliwości. Pewna finalizacja Portugalki. No widać, że zawodniczki Logroño podłamane tą stratą gola. Myślę, że miały takie nadzieje, takie oczekiwania po tej bardzo dobrej dla nich pierwszej połowie. Przede wszystkim po tym...
Pozdrowienia dla kibiców z Warszawy od Kiki Nazaret.
<laughs> Przede wszystkim po tym wyniku, jaki był do przerwy, ale właśnie, tak jak w pierwszej części był doskok, była asekuracja i był kontakt, to tutaj Kika zostawiona bez opieki.
Patronem tej akcji cyferka 6, szósty gol Kiki Nazaret i szósta asysta Vicky Lopez, kowym 2-8.
A 6 porażek w tym sezonie to były przegrane mecze tylko jednym golem.
Caroline Graham Hansen i teraz dobra interwencja, ale wybita piłka pod nogi Vicky Lopez. 3-0.
No, skorzystała Vicky Lopez z tego prezentu, jaki dostała i tu nie zastanawiała się, kopnęła mocno i co najważniejsze dla niej celnie pod poprzeczkę.
A najczęściej celnie strzelająca piłkarka jeszcze kilka kolejek temu w rozgrywkach Liga Femenina trafia po raz ósmy w tym sezonie. Ale trzeba powiedzieć, że na te bramki i Carli Juli, i Vicky Lopez bardzo mocno zapracowała Norweżka Caroline Graham Hansen.
O, wchodzi w pojedynki, szuka właśnie możliwości wygrania tej rywalizacji z obrończyniami. Norweska skrzydłowa.
Świetne kolejne zagranie w kierunku Kiki.
Fantastyczne przyjęcie. A wyciągnęła się mocno, zadowolona z siebie Kika, aczkolwiek no, może żałować, że tutaj jeszcze nie dołożyła strzału, bo okej, sklejenie piłki to jedno, ale została za bardzo pod nią futbolówka i później już gdzieś mając blisko siebie rywalkę, tak nie złapała odpowiedniego rytmu.
Do sezonu miała Barcelona i ta różnica pozostanie. Barcelona wygrywa 3-0 z Logroño na wyjeździe. Od 50 do 56 minuty nastąpiło wykonanie wyroku Julia z asysty Hansen, Kika po podaniu Vicky Lopez i później Vicky dobijająca dośrodkowanie Caroline Graham Hansen. 90 minut bez Ewy Pajor, ale z punktami Barcelony.